Siema, siema, z tej strony Jakubek Kubek, a dzisiaj jest poradnik, jak zrobić takie coś, co widzicie teraz na ekranie. No, dobra, więc lecimy z odcinkiem. Dobra, najpierw potrzebujemy takiego tła, jak na przykład to, oczywiście jeśli chcecie. I jeśli mamy tło, albo jeśli chcecie, możecie na przykład mieć, tak to moje logo będzie. No, nie wiem, czy będzie moje logo, ale dobra, nieważne. O, na przykład takie coś zrobić. Zaraz wam pokażę, jak to zrobić. To też mam takie, skopiowałem sobie po prostu, nie? A więc zaraz pokażę wam to zrobić, ale jak rysować po ekranie, już wam mówię. Dobra, mamy takie coś. Klikamy sobie w edytuj i lecimy na tutaj odtąd mamy obróć, przytnij, filtr, kleks, iluzja, takie tam różne do ustawienia. I tutaj na końcu, prawie trzeci od końcu, mamy takie graffiti. Klikamy w to. I mamy tutaj, jak chcemy rysować, oczywiście to jest normalne, to jest strzałka, to jest kreska, to jest kwadrat, to jest kółko, kolory są takie, rozmiar taki, taki. Jeszcze, a gumka działa trochę inaczej, ale dobra, teraz wam powiem, jak to działa wszystko. Oczywiście mamy tutaj napisać sobie tak. Strzałeczka, o, w ten sposób. Linia też tak samo jak strzałka. Kwadrat, no w ten sposób, tak. Nawet można sobie prostokąt zrobić. O, a kółko, no tak samo jak kwadrat. Dobra, kolor, no to wiecie, oczywiście zmienia kolor. O, możecie sobie cofnąć, tutaj na górze mamy takie dwie strzałeczki. No i coś sobie cofnę. Oczywiście można to później przywrócić. Oj, sorki. Rozmiar oczywiście tam wiadomo. Gumka. Gumka. To jest dobry przypadek. Nie przypadek, tylko po prostu narysujemy sobie coś tutaj, na przykład takie gryzmoły. O, i na przykład nam się porysowało coś, chcemy to zmazać. To jest tak, że mamy tutaj na palcu i marzymy po prostu palcem, nie? A dla większej dokładności mamy na górze jeszcze kamerkę. Taką, która widzi, ta kropka to jest tam, gdzie teraz właśnie jest nasz palec. No właśnie tak, albo jeśli chcecie, możecie tak sobie usunąć. O. No dobra, i teraz jak zrobić zwykłą kartkę? Tutaj to nawet nie patrzyłem, bo to jest nudne. To jest najlepsze. Dobra, jak zrobić kartkę?
Dobra, zapomniałem jeszcze wspomnieć, że jeśli już klikniemy tutaj edytuj, graffiti, że sobie coś tu namalujemy, to już później jeśli klikniemy tak, znaczy to strzałkę, no to akurat nic teraz nie zrobiło, to jeśli to zrobimy, to już później nie możemy tego wymazać, więc musicie postarać, znaczy postarać, no po prostu uważać na to, no żeby wam nie poszło. Nie poszedł zapis, oczywiście się taki zapis robi, nie? O. Dobra, więc teraz już jak zrobić kartkę szybko. Oczywiście też jak kopiować jest taki dodatkowy, powiedzmy, poradniczek. Wybieram sobie takie coś, klikamy nie. Tak. Klikamy więcej i tak jest. Kopiuj i tam są zdjęcia, do których wybrałem, ale to jest moje prywatne, więc zrobię cięcie. Dobra, skopiowała się. Oczywiście możemy kilka skopiować takich. Znaczy kilka obrazów mi o to chodziło. I teraz jak zrobić kartkę? Oczywiście to jest losowe, nie? No klikamy oczywiście edytuj. Graffiti to już znamy. Klikamy tutaj na kolor biały. Tutaj no dobrze. I tutaj rozmiar na jak największy. Słuchajcie, można robić tak, że można sobie też przybliżać. Słuchajcie, ja na przykład o, takie coś zrobię, nie? Taki kwadracik. I oczywiście może być za duży, nie może być za małe. Zobacz. Tak, zapisz zmiany. Takie coś jest. Teraz czy mogę przybliżyć? Ups. Trochę, więc jeszcze raz edytuj, graffiti i takie coś. I później po prostu to kolorujemy. Oczywiście to jest najszybszy sposób do tego zrobienia, więc zrobię cięcie, żeby się nie marnował odcinek. Dobra, mamy takie coś. I teraz klikamy tak. To zapisz. Dobra, zapisywanie zdjęcia i przybliżamy jak najwięcej się da. No i proszę nie zwracać uwagi na tą kropkę, na te kropki, bo to się później wymaże. Robię teraz tak, robię sobie zrzut ekranu.
I słuchajcie, jest to w zrzutach ekranu. O, teraz o takie coś. Ja zrobię wam te kształty tam zostaną, ale to można, nie wiem, jakoś chyba można wymazać też tym. Więc dobra, no mamy kartkę, możemy sobie tak, o nie, nieważne. <laughs> Sobie tak zbliżyć, o. A i nawet te kropki, się, no kurczę, swoje prywatne zdjęcia. Ej, tutaj jak się zrobi, to można sobie też przybliżyć i też zrobić sobie zrzut ekranu, jeśli tam są kropki jakieś nie zrobione. Dobra, więc myślę, że odcinek Wam się spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby nic Was nie ominęło i cześć!